Ja się zmęczyłem. I tak, ja jestem stegozaurum w prawdziwym życiu. Dlaczego ja się zmęczyłem? Wam opowiem w tym filmiku, dlatego zabierajcie, nie wiem, czaja, kawę i jedzenie. I tak, my zaczynamy. Dzień dobry, dobry wszystkim. O, kto patrzy ten filmik? Ja zapisywałem chyba gdzieś godzinę filmik, jak ja próbuję przeżyć na evencie 106 dni, nie, okej, 100 dni i przeżyłem 106. Widzicie co? U mnie zapisało się tylko jedna minuta. Ja od razu włączam kamerę, a u mnie tylko on się włącza gdzieś na 30 minucie. I dlatego ja się zmęczyłem. Ja nie wiem, jakie teraz filmiki zapisywać, jak ja nie mogę normalnie Roblox zapisywać, ale jak chcecie, żeby ja włożyłem na YouTube ten filmik, bo ja tam mam latarkę ognistową, która wszystkich może oślepić, to napiszcie w komentarzach. Do widzenia, powodzenia wszystkim.